Przez co cię wkurzyłem. Yy, proszę cię o dodanie mnie na aplikacji Steam. Pozdrawiam też Ryszarda i ciebie, Dawid.
Największy fan Jaspera Z pięć złotych.
Spierdalaj, za tego Ryszarda cię nie odbanuję, chuju jebany!
Cześć Dawid, muszę cię przeprosić, ponieważ zadzwoniłem do ciebie na Steam i mnie zablokowałeś i usunęłeś ze znajomych na Steam.
Za tego Ryszarda cię nie odbanuję, ty kurwo jebana!
Przepraszam za moje zachowanie, dodaj mnie steamcommunity kropka com.
Za tego Ryszarda, ty kurwo jebana, to cię nie odbanuję! Za tego Ryszarda cię kurwo nie odbanuję i wypierdalaj! No halo?
<laughs>
No halo?
Halo? Ej, Dawid, Dawid! Ej! Dawid, mam pytanie.
No? No słucham cię!
Ej, ja miśki da... Pokażesz mi miśkę? <laughs>
I masz kurwo bana.
Dawid Missał Pałę, pięć złotych. Hej Dawid, tutaj twój kolega z wojska Dawid Missał Pałę. Dawid, czy to prawda, że przeżyłeś wojnę w Wietnamie i tam twój tata znalazł miśkę?
No halo?
Dawid, czy to prawda, że w trakcie wojny w Wietnamie
Siemanko.
Siemanko, co chcesz?
twój tata znalazł miśkę?
Eee, kiedy gramy?
Odpowiedz.
Niedługo zobaczymy. Teraz będę robił nocne spanie zaraz.
Nie.
Spierdalaj. Spierdalaj, typie.